Jaskier i Zoltan.
Mój informator.
No to pięknie.
Masz jakiś plan?
Improwizujemy.
Bez zabijania.
Zajmiemy się tym.
Geralt? Geralt! Tutaj! Pomóż!
Ty, białowłosy, cofnij się!
Znam tych dwóch i nie pozwolę ich powiesić.
Szczam na to, czy ich znasz, czy nie. Zgodnie z prawem mają wisieć. Chyba że chcesz do nich dołączyć.
Za co ich wieszacie? Groźnie nie wyglądają.
Za kumację z wiewiórkami! Nieludzkie ścierwa!
Jaskier to też elfi szpieg?
On to akurat za rozpustę zawiśnie.
Za co?
Bart dostał stryczek za rozpustę. Tak głosi wyrok.
A wyrok, panie Wiedźmin, to już nie byle co.
Nie słyszałem, żeby w wolnym królestwie Temerii wieszano za rozpustę. To nie Nilfgaard!
Zabieraj się stąd, cudaku, bo nie ręczę za siebie. Zabawę porządnym ludziom psujesz.
Może i cudak, ale dobrze gada. Ja też, panie strażniku, lubię se pochędożyć i nie chciałbym zadyndać za to na stryku. O!
Pan strażnik też nas parę razy odwiedził, ale nie pohulał, oj nie!
Idź stąd, Garwena, to nie twój zamtus.
Ale chęci do hulania to mu nie brakowało.
Przerwać egzekucję.
Kurwy i wiedźmini głosu nie mają. Śpiewak ma wisieć i będzie wisiał. To porządne miasto.
Baczcie na słowa, panie strażnik. Na Wiedźminach się nie znam, ale Garwena to porządna kobieta.
Zawrzeć gęby! Spokój!
Słuchajcie wszyscy! Temu wojakowi z Bożej łaski gnieją jądra!
Stul pysk, dziwko!
Chyba nie uderzysz kobiety.
Kobiety nie!
A ty co, odmieńcu? Też chcesz zatańczyć na stryczku?
Patrzajta, jak się z nimi bawi!
I tak będą dyndać. Patrzcie, ludziska! Podnosi rękę na władzę! A ty co, odmieńcu? Też chcesz zatańczyć na stryczku? No chodź, chodź, znajdzie się.
Co się tu kurwa dzieje? Pytam, co się tu w pizdę palec wyprawia?
Melduję, że P, P, P.
P, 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 P. Precz mi z oczu, koniczyna! Nie potraficie nawet powiesić kilku pierdolonych bandytów! A ty lepiej stój spokojnie, łapy od broni. To miejsce służy albo do wieszania, albo do przemawiania. Co wybierasz?
Nie masz prawa ich wieszać.
Prawo we Flotsam to ja, z woli króla.
Ja także reprezentuję króla. Vernon Roche.
No proszę, szef oddziałów specjalnych do polowań na nieludzi.
Właśnie. Każdy podejrzany o kolaborację ze Scoia'tael podlega mojej jurysdykcji.
A Jaskier? O co jest oskarżony?
Spalił mi wieżę strażniczą. Co na to wasza jurysdykcja? Tak myślałem.
Tak było?
Pozornie. Ale to nie moja wina. Prędzej wypuszczę złodzieja. <laughs> Spokojnie, żartuję. Nienawidzę złodziei. Mogę urządzić tu jeszcze jedno przedstawienie, tym razem krwawe i nie na pokaz. Albo się dogadamy.
Mów.
Chwilę, Wiedźminie. Słuchajcie, ludzie! Pewnie słyszeliście o tym, co stało się w czasie bitwy o zamek La Valette! Niestety to prawda! Król Foltest nie żyje! Prawdopodobnie Scoia'tael brali udział w tym ohydnym morderstwie! Dlatego nikt nie może być pewny swojego bezpieczeństwa! I dlatego dziś na ulicę Flotsam wyjadą wozy z bronią. Obowiązuje stan wyjątkowy. Czekajcie na rozkazy. Bądźcie gotowi do walki! Bądźcie gotowi pomścić swojego króla! A teraz rozejdźcie się do domów!
A co z nimi?
Egzekucji nie będzie. Póki co. Powiedzmy, że rozpatrzę ich sprawę ponownie. Szubienica to nie miejsce na rozmowę. Pogadamy u mnie, Wiedźminie. Twoi koledzy są wolni, ale mają zakaz opuszczania miasta. Czekam na ciebie wieczorem. Przyjdź po zmroku. Wcześniej będę zajęty. A, i jeszcze jedno. Witamy we Flotsam.
Oni naprawdę chcieli nas powiesić, zabić. Ja nie wiem. Nie chciałem spalić tej wieży.
Już w porządku, Jaskier. Chodźmy stąd.
Jesteśmy twoimi dłużnikami, Geralt. No, a teraz do karczmy. Chodź, Jaskier, napijesz się, przejdzie ci. <laughs> A przy okazji opowiemy Geraltowi historię o zaściankowości, hipokryzji i rozpuście.